Witam serdecznie. Słuchajcie, mija dziesiąty dzień e, mój gry na tym nowym koncie i chciałem po prostu się podzielić z wami tym, co do, do tej pory udało mi się tutaj zdziałać, osiągnąć. E, zwłaszcza, że coś, na co od dobrych kilku dni pra- pracowałem dzisiaj, uda mi się po prostu w końcu zrealizować i chciałem to zrobić na waszych oczach. E, mianowicie K L. W końcu udało mi się uzbierać dość mięsek, żeby podbić mu rangę na piąty poziom. Przepraszam, szósty poziom. Eee, będę miał swoją pierwszą sześciogwiazdkową postać, słuchajcie, eee, na tym koncie. Eee, już po dziesięciu dniach w grze. Myślę, że myślę, że e, je, jest to dość... Nie chcę powiedzieć, że to jakieś super osiągnięcie, tak? Ale słuchajcie, wiem, ile mnie to czasu kosztowało i wysiłku, i, i energii, żeby to, żeby to zrealizować, więc no ja wiem, że to proste nie było, ale się udało i bardzo się z tego cieszę, słuchajcie, bo teraz to już będzie, teraz to już będzie z górki po prostu. Słuchajcie, ja może zacznę w ogóle też od tego, że nim, nim się rozgadam dalej gdzieś i zapomnę, podbiję mu trochę poziomy na początek. O, i tak na szczęście tych poziomów tak wpadnie trochę, trochę wpadnie. trzydziesty poziom mu nabiłem od razu, no spoko. Także będzie w stanie gdzieś tam sobie sam, sam, sam być własnym farmerem. Myślę, że na tych etapach, gdzie jestem mniej więcej. Um, I teraz tak. Słuchajcie, największy problem dla mnie polegał na tym, że ja nie mając sześćdziesięciopoziomowej postaci, nie, nie byłem w stanie po prostu gdzieś tam sobie farmić brutala. Jestem na hardzie i generalnie głównie farmiłem lokację dziewięć trzy, co po części dlatego, że w dziesięć trzy było, szło mi to dużo wolniej, jeszcze czasami przegrywałem, a tutaj przy tej okazji mogłem sobie farmić War Maiden, która jest jedną z moich postaci, które zamierzam rozwijać i wyfarmiłem kilka duplikatów, którymi podniosłem jej poziomy skilli, nie wiem, cztery, może pięć. I też mam parę kopii Berserkera, nad którym myślę, czy nie, czy właśnie nie, nie zacząć go rozwijać w przyszłości. Na ten moment go nie rozwijam, ale te kopie niech sobie leżą, bo może jeszcze się namyślę. W każdym razie nie było tutaj farmienie stratą czasu, natomiast levelowanie, słuchajcie, postaci, levelo-, wylewelowanie pięciu mięs-, mięsek, pięciogwiazdkowych, było strasznym, słuchajcie, wyzwaniem tutaj, bo za walki w tej lokacji dostawały te moje postacie, które levelowałem jakoś, nie wiem, pięć tysięcy chyba trzysta, czy nawet pięć tysięcy sto kilkadziesiąt chyba, pięć tysięcy sto siedemdziesiąt expa, jakoś, wydaje mi się, że coś koło tego.
To jest, słuchajcie, bardzo malutka, przecież mam bonus do expa, tak? E, I to jeszcze przez parę dni będzie trwał, tak? Nadal, nadal mam gdzieś zdobyty. Także słuchajcie, strasznie to było męczące. Teraz, e, jak już K L-a wbiję na poziom, nie wiem, pięćdziesiąty, a co dopiero potem na sześćdziesiąty, myślę, że spokojnie będę w stanie nim gdzieś o ten, o ten już brutal zahaczyć. Może, może nawet uda mi się dotrzeć do lokacji dwanaście trzy na brutalu i tam sobie farmić. Zobaczymy. Na razie nie chcę zapeszać, ale myślę, że przy, przy tym sprzęcie, przy, jak będzie miał sześć gwiazdek i sześćdziesiąty poziom, myślę, że, myślę, że jest to, jest to wykonalne. Nie będzie na pewno łatwe, ale myślę, że będzie wykonalne. W każdym razie to jest najważniejsza sprawa, jaką chci-, chciałem dzisiaj Wam pokazać, bo bardzo się cieszę, jestem, jestem bardzo dumny z mojego K L K. Słuchajcie, e, najsmutniejsze jest to, że pięciu gemsów mi zabrakło, żeby mu wykupić wszystkie, e, masterki. Scrolle do masterek, już by, już by miał, e, wszystkie masterki wykupione, a tak muszę jeszcze gdzieś, e, na pięć gemsów poczekać. E, co tu jeszcze, słuchajcie, ciekawego się, się działo? E, w międzyczasie pewnie jakaś nagroda za, e, za Champion Training Turniej, no bo K L-em trochę punktów przed chwilą nabiłem, ale słuchajcie, e, przy okazji może Wam pokażę, co jeszcze zro-, zrobiłem. Po poprzednim nagraniu, w którym tłumaczyłem Forge, jak działa, e, postanowiłem go jednak wypróbować, słuchajcie, i może najpierw Wam pokażę, e, jak wykorzystałem Forge, bo mm, korzystałem z Perception Setu, wykułem trzy zestawy, ale nie używałem żadnych talizmanów. E, parę mi się, mam dość dużo, du-, dużo kopii, więc teoretycznie, e, mogłem te przedmioty jakoś gdzieś tam próbować poprawić, ale byłem ciekaw, jak to pójdzie, jak nie użyję żadnego taliz-, talizmanu, co z tego wyniknie. Już Wam, słuchajcie, pokażę, pokazuję efekty. E, moja War Maiden, e, to jest akurat kopia, której muszę, muszę za-, zaraz na skille przeznaczyć. Zaraz zobaczę, jak, jak tu za skillami właśnie. E, poziom dwa, poziom, czyli tu trzy kopie poszły łącznie, cztery kopie poszły łącznie, piąta tutaj jest, no, także trochę się ich uzbierało. Ale w każdym razie, aha, miałem Wam pokazać sprzęt tej mojej War Maidenki. E, jeden Perception Set ma na sobie, e, jeden przedmiot postanowiłem nie ubierać. Wydaje mi się, że z broni jestem najbardziej zadowolony. E, pozostałe przedmioty z tego setu tak trochę gorzej poszły. E, tworzyłem pięcio, pięciogwiazdkowy, tak? Perception Set. E, pięć, sześć gwiazdek. I każdy przedmiot wyszedł pięciogwiazdkowy niestety tylko, także trochę, trochę lipa. Ale tak, buty. E, fajnie, że z atakiem, słuchajcie, no oczywiście najlepiej byłby tutaj speed. Atak też byłby spoko, gdyby speed był w sta-, e, najlepiej gdzieś tutaj w statach, które mógłbym podbić, e, podnosząc prze-, po-, poziom na przedmiot ósmy. Albo naprawdę chociaż tutaj, w najgorszym razie, ale nigdzie tego speedu nie ma w tych butach, także tak trochę, tak trochę nie bardzo mnie skusiły. E, wolałem postawić na klatę.
E, bo klata z atakiem też fajna sprawa, no bo War Maiden jest postacią ofensywną. E, staty, e, substaty trafiły się w pierwszym rzucie takie nędzne, ale potem, potem H P w klacie się, się, się objawiło też, więc luzik arbuzik. Słuchajcie, ani klata, ani buty nie są super, natomiast no, no wolę nie super klatę niż buty bez speedu całkowicie mieć na tej postaci. Natomiast jeżeli chodzi o broń, to myślę, że jestem całkiem zadowolony, słuchajcie, bo po pierwsze tak, Um, fajne subst- po pierwsze trafiła się epicka, a nie rarka, to samo w sobie jest spoko. A po drugie, a po drugie substaty mi fajne wyskoczyły, te trzy pierwsze, jakie, jakie mogły wyskoczyć, tak? Accuracy w przedmiocie, który jest z zestawu, który daje accuracy, no fajna sprawa. Speed, no to też fajna sprawa. I crit rate też super sprawa. Nie wiem, czy po, przy podnoszeniu e, tego przedmiotu na wyższe poziomy, czy jestem zadowolony, że dwa punkty poszły w accuracy, a nic w crit rate. E, ale z drugiej strony, tak, no po to ten zestaw na nią ubrałem, żeby miała więcej accuracy. E, no i dzięki tym, e, słuchajcie, sa, s, same te dwa przedmioty, tak, zestaw daje jej czterdzieści, a prócz tego sama, sam, ten, sam ten łuk daje jej trzydzieści, czyli te dwa przedmioty zapewniają jej siedemdziesiąt z siedemdziesięciu siedmiu accuracy, jakie ona ma na ten moment, tak? A to jest War Maiden to jest, wiecie, postać z takim bardzo ważnym dla mnie skillem, który redukuje obronę przeciwników o sześćdziesiąt procent, co bardzo przyspiesza ich eksterminację. Niestety na ten moment mam tylko siedemdziesiąt pięć procent szans, że ten debuff wejdzie, ale jestem trzy szczęśliwe książki od tego, żeby mia-, miał które krótszy cooldown i sto procent szans na wejście. I wtedy to będzie za każdym razem tylko kwestia jej e, tak naprawdę accuracy. No chyba że będę walczył z zielonymi czempionami, no wtedy niekoniecznie. E, w każdym razie, słuchajcie, bardzo się cieszę. <laughs> E, nie mogę się nacieszyć moim K L-kiem, naprawdę. E, teraz tak, Champion Training Event, e, tak, młote, już mi się młoteczki, młoteczki tutaj uzbierały, super. I teraz tak, słuchajcie, zastanawiam się, co, co robić dalej z tą moją postacią, no bo patrzcie, jestem dość daleko w tym Champion Training Evencie, tak naprawdę kolejna nagroda e, to krasnolud, którego mi brakuje do fuzji. Potem jest niebieski Gems, e, dwie miksturki, e, które też się, wiecie, nie zaszkodzą, bo to są te najlepsze do, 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 do fuzji uniwersalnej, te, te, te białe. Tłumaczę, co to jest, jakbyście nie widzieli. A potem epicka książka i epicka postać. Chciałbym tutaj dojechać w tym evencie jeszcze, tylko że to by oznaczało, ile zostało w tym evencie czasu? No, niecałe cztery doby, tak? Prawie cztery doby, słuchajcie, dalszego uporczywego farmienia expa, a ja już tym żygam. Ale pomyślę, pomyślę, rozważam, tak? Bo fajnie by było tutaj dojechać, tak?
E, i zdobyć tą postać bez konieczności fuzjowania jej. Ale, ale zobaczymy, bo też kwestia jest taka, słuchajcie, że poza eventami też są turnieje. E, dzisiaj zakończył się między innymi turniej, słuchajcie, na Fire Knightie, w którym nie brałem udziału. E, puściłem parę wyprawek, żeby zobaczyć, jak daleko jestem w stanie zajść. Nie byłem w stanie dojść w ogóle daleko. Wydaje mi się, że tylko pierwszy poziom, słuchajcie, przeszedłem. Problem z Fire Knightem polega na tym, że um, to jest akurat turniej na, na, na Smoku, który się dzisiaj zaczął. Um, I właśnie on mnie trochę tak odciąga od tego eventu, treningo, eventu treningowego. Się zastanawiam, czy lepiej jechać ten event treningowy, czy po prostu sobie przez parę dni smoczkiem się zająć, trochę przedmiotów dofarmić, a w międzyczasie o te nagrody powalczyć, prób-, spróbować. Myślę, że gdzieś tutaj jestem nawet moją cienką drużyną w stanie dojechać. E, I też by była postać do fuzji po drodze jakieś parę innych nagród. No i gdzieś wtedy bym automatycznie, myślę, może nie w czołówce, ale którąś z tych nagród też zebrał. Eee, także waham się między tym eventem treningowym a turniejem smoczym. Ze smokiem nie powinien mieć problemu, zwłaszcza teraz, kiedy mój K L wbił sześćdziesiąty poziom, a jeszcze jak zdobędzie masterki wszystkie, no to już w ogóle będzie nie do zdarcia tutaj. E, na takich średnich poziomach smoka, nie, nie wiem, dziesiąty czy może tam któryś nasty. E, w każdym razie z Fire Knightem, słuchajcie, tylko na czym polega problem. Fire Knight to jest lo-, loch, w którym najważniejsze, co postać może mieć, czy różne rzeczy są ważne, między innymi, słuchajcie, mój, e, mój Arminger też jest dobry na Fire Knighta. Sęk w tym, że na Fire Knightie bardzo ważne jest, żeby mieć multi-ataki w podstawowym ataku na postaci. A ja mam K L-a, który w podstawowym ataku, w podstawowym skillu ma jeden, jeden atak, War Maiden, która w podstawowym skillu ma jeden atak, Armingera, który w podstawowym skillu ma jeden atak, Shield Guarda, który w podstawowym skillu ma jeden atak i snajperkę, która w podstawowym skillu ma dwa ataki. To jest, słuchaj, na, na, na Fire Knightie to jest dramat, słuchajcie, to jest tragedia. E, K L świetna postać startowa, ale gdyby miał Eiffel, mógłbym w poprzednim evencie, w turnieju na, smoczym, na Fire Knightie zajść dużo dalej, bo ona ma trzy ataki w podstawowym ataku. Już pomijam, że ma też weekend, fajny debuff w tym, w tych, w tych atakach, ale te trzy ataki w podstawowym ataku mieć na głównej postaci, na Fire Knightie, to jest błogosławieństwo. K L to jest super postać, ale na Fire Knightie, na tym poziomie, przy tej drużynie, jaką ja mam, Eiffel byłaby dużo, dużo, dużo wydajniejsza. Także jak widzicie, K L super opcja, ale nie zawsze i nie we wszystkim najlepsza. Na początku naprawdę mi się z Eiffel na poprzednim koncie super grało. Teraz K L też mi się fajnie gra. No ale już na Fire Knightie miałem pierwsze, pierwsze schody, takie dość, dość, dość bolesne.
Myślę, że wydaje mi się, że na, na, na pewno jego trucizna bardzo pomaga na smoku. Weekend Eiffel też by pomogło, ale wydaje mi się, że trucizna K L-a jest jednak dużo, dużo wydajniejsza. Przepraszam, nie na smoku, na, na Clan Bossie jest dużo wydajniejsza trucizna K L-a niż byłaby, niż byłaby Eiffel oczywiście. Ale mówię, na Fire Knight, słuchajcie, jest jednym z najważniejszych lochów w grze i jednym z najtrudniejszych, a, a, a ja nie mam póki co postaci, która mogłaby mi tam pomóc. E, więc póki co, słuchajcie, plan jaki jest na najbliższą przyszłość? Zamierzam podbić jako drugą postać na sześć gwiazdeczek w miarę szybko War Maiden, a potem zobaczymy, albo wydropię coś jeszcze fajnego, albo może Armingerem się zajmę, żeby też go na sześć gwiazdeczek podnieść. Tak czy inaczej muszę się powoli rozglądać za jakąś postacią z multi-atakiem w podstawowym ataku. No słuchajcie, nie mam wyjścia, bo, bo, bo bez tego Fire Knighta nie ugryzę nawet tych niższych poziomów. E, I teraz tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o fuzję, trochę mi się w ogóle moich szardzików dozbierało, już mam piętnaście niebieskich, jeden void. Do jakiegoś, do jakichś double, double rate'ów myślę, że się nazbiera tych shardów na tyle, żeby móc jakiś opening nimi nagrać. Bez dokupywania, ale dobra, w międzyczasie, słuchajcie, jeżeli chodzi o fuzję, są trzy postacie, które pasują do każdej fuzji i tylko Void w każdej fuzji jest inny. Ja mam już po dwie kopie tego typka i dwie kopie tej laski. Natomiast nie mam jeszcze żadnej kopii tej postaci zielonej. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem jakim cudem, ale myślę, że przynajmniej jedną dozbieram do końca tego eventu fuzyjnego, także spoko, będę mógł to sobie coś sfuzjować i myślę, że zrobię tą fuzję. Wydaje mi się, że to było na tym, na training evencie, tak, że ten koleś jest do zdobycia. Jakbym go już miał, byłbym o, o tą postać od tej fuzji i myślę, że się za tą fuzję bym wziął. Ten krasnolud jest całkiem fajny. Każda z tych postaci jest spoko, ale ten krasnolud tak na papierze wydaje się chyba taki najsilniejszy, chociaż ten, ten gość tak fajnie wygląda, trzeba przyznać. E, może ta maska taka nie za ładna, ale w tym kapturze i w czerwonej zbroi wygląda całkiem zacnie z tymi sztyletami. E, w każdym razie ta postać, słuchajcie, e, też mógłbym zrobić jej fuzję, bo mam Voidę do niej, tak? Tylko że to jest ta postać, która też jest do zdobycia w, w, w training evencie za darmo, jeżeli się tam dość trochę więcej punktów nazbieram. Nie wiem, czy jest sens w nią pakować. Ta postać też jest spoko. Też jest spoko, wygląda całkiem fajnie, ale, ale tak jak mówię, słuchajcie, no ja chyba wolałbym tego krasnoludka. Też bardzo zacnie wygląda. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Na ten moment jeszcze się tą fuzją aż tak nie przejmuję, zwłaszcza nie mogę, tak, bo brakuje mi tych postaci z zielonego Affinity, ale myślę, że myślę, że będzie, będzie git. Coś, coś myślę, że wyfu-, wyfuzjuję jeszcze, zobaczymy, co, jak dozbieram więcej składników. Na razie nie chce mi się <laughs> za bardzo niczego levelować, bo jestem zmęczony tym K L-em bez kitu. E, słuchajcie, co to była za męka, ale no, naprawdę bardzo się cieszę, że się udało i bardzo się cieszę, że niecałe dwa tygodnie musiałem na to pracować. No tak naprawdę półtora tygodnia, tak? Ale to mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo energii mnie kosztowało. S-, s-, tylko dzisiaj, słuchajcie, em, Prze, prze, wydałem na to bardzo dużo. Tak się akurat złożyło, że wszystkie Daily Quest, ostatnią turę Daily Questów dzisiaj odebrałem, słuchajcie. A jak odebrałem ostatnią turę Daily Questów, no to tu miałem dwa doładowania energii z weekly, z, z weekly, weekly Questów, których wcześniej nie odebrałem, więc sobie to wykorzystałem od rana. Też tutaj w Monthly Questie sobie dzisiaj e, e, skończyłem zadanie, tam było, e, czekajcie, które to było, e, wygranie stu pięćdziesięciu walk na arenie, to też mi dało dwieście energii, słuchajcie, też to sobie to dzisiaj odebrałem, żeby jak najwięcej energii od rana zużyć, żeby, żeby, żeby skończyć z tą, z tą, um, z podbiciem rangi K L-owi, słuchajcie, udało się, ale tak jak mówię, no, na ostatnim doładowaniu energii, jakie gdzieś tam miałem do zdobycia, normalnie te wszystkie bonusowe doładowania energii, jakie w ciągu dnia zbieram, zostawiam na wieczór, ale dzisiaj od rana wszystkie przehulałem, żeby tylko po prostu mieć szansę nabić mu te, nabić mu tą rangę. Udało się, bardzo się cieszę. Czekajcie, jeszcze, wiecie co, jeszcze tylko szybciutko zerknę co jest w markecie, może przyniesiecie mi szczęście. Liczyłem na Armingera albo na snajperkę. Nie mogłem zdobyć już tutaj niebieskich shardów, wydaje mi się, słuchajcie, bo jest, mam, kupiłem wczoraj jednego, dzisiaj jednego, na, jestem na niemal pewien, że już wszystkie pięć, jakie na ten miesiąc miałem do kupienia, to już kupiłem, także nie, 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 nie ma co liczyć, że się więcej pojawi. W każdym razie, słuchajcie, to jest tyle z mojej strony. Jest K L na, szóst-, na sześciu gwiazdeczkach, także myślę, że teraz wszystko to powinno przyspieszyć. Postaram się jak najszybciej dotrzeć do Brutala, może jeszcze jakąś postać trochę, trochę, trochę jej poziomów nabić i nie wiem, co, co dalej. Myślę, że się wezmę za tego smoka, ale, ale się okaże. No, staram się, staram się, e, plany się tworzą w mojej głowie na bieżąco, tak jak się zmienia sytuacja. E, w każdym razie, słuchajcie, wam też życzę powodzenia. E, trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że ten tydzień też będzie dla was owocny, e, i to nie tylko w grze, ale w grze też. E, pozdrawiam.